Pytanie numer dwadzieścia siedem. Różne oblicza przyjaźni. Omów zagadnienie na podstawie Lalki Bolesława Prusa. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Wstęp. W lalce Bolesława Prusa przyjaźń przybiera różne formy i ma istotny wpływ na losy bohaterów. Relacje te ukazują zarówno siłę prawdziwej przyjaźni, jak i jej ograniczenia, gdy w grę wchodzą interesy i emocje. Rozwinięcie. Relacja między Stanisławem Wokulskim a Ignacym Rzeckim jest przykładem lojalnej i oddanej przyjaźni. Rzecki jest nie tylko pracownikiem, ale także wiernym przyjacielem Wokulskiego, gotowym wspierać go w najtrudniejszych momentach. Ich przyjaźń opiera się na wzajemnym szacunku i zrozumieniu, mimo że czasem mają różne poglądy na życie. Z kolei relacja między Wokulskim a Julianem Ochockim pokazuje, że przyjaźń może mieć swoje ograniczenia. Ochocki, choć sympatyzuje z Wokulskim, nie potrafi go w pełni zrozumieć i wsparcie, jakie mu oferuje, jest bardziej intelektualne niż emocjonalne. Ta przyjaźń jest mniej osobista, oparta bardziej na wspólnych zainteresowaniach niż na głębokiej więzi emocjonalnej. Kontekst. W kontekście literackim warto odwołać się do przyjaźni między Tadeuszem a Zosią w Panu Tadeuszu Adama Mickiewicza. Choć ich relacja rozwija się w kierunku miłości, to jednak na początku opiera się na szczerej przyjaźni i wzajemnym zrozumieniu. Jest to przyjaźń oparta na wspólnych wartościach i celach, która prowadzi do harmonijnego związku. W przeciwieństwie do bardziej skomplikowanych relacji w lalce, przyjaźń w Panu Tadeuszu jest prostsza i bardziej idylliczna, co ukazuje różne możliwości, jakie daje ten rodzaj relacji. Zakończenie. W lalce Bolesława Prusa przyjaźń jest ukazana w różnych odcieniach, od lojalnej i oddanej, po bardziej formalną i ograniczoną. Relacje między bohaterami pokazują, że przyjaźń może być fundamentem wsparcia, ale także, że jej siła zależy od wzajemnego zrozumienia i emocjonalnej bliskości. W kontekście Pana Tadeusza Adama Mickiewicza widzimy bardziej oblicze przyjaźni, które prowadzi do harmonijnego życia. Oba dzieła ukazują, że przyjaźń, mimo swoich różnych form, pozostaje jedną z najważniejszych wartości w relacjach międzyludzkich.